Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj Kia Picanto wersja BusinessLine w kolorze Honey Bee. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Mam tutaj kluczyki zbliżeniowe, ale zanim przejdziemy do prezentacji, zawsze prosicie o podanie ceny, dlatego mam numer nadwozia, idę ustalić, ile ten samochód będzie kosztował na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci. Aby to było najbardziej miarodajne, otwieramy stronę internetową Picanto, cennik, model dwa tysiące dwudziesty trzeci, produkcja dwa tysiące dwudziesty trzeci, pobierz, klikamy aktualny, pobieramy aktualny cennik.
Teraz tak, dla porównania dwie symulacje leasingu, tak? Leasing klasyczny, operacyjny. E, wpłata roczna dwadzieścia procent, dwadzieścia dwa tysiące sześćset, leasing na trzy lata, mamy ratę dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć i na koniec jest ważny, bo jest wykup jeden procent, czyli tysiąc sto trzydzieści złotych, tak?
Mamy Picanto jeden dwa L K sześćdziesiąt siedem tysięcy i do tego dokładamy pakiet BusinessLine,
No i łączna suma opłat tego leasingu to jest tam powiedzmy sto trzydzieści procent, tak?
czyli pakiet o wartości osiem tysięcy złotych w cenie sześciu.
Więc mamy leasing stosunkowo tani, na zasadzie spłacamy go dość szybko, bo trzy lata, mamy duży wkład własny, no i wysoką ratę, no bo wszystko wliczamy jakby w ratę, tak?
Mamy pakiet zimowy, czyli podgrzewaną kierownicę, fotele przednie, system, e, Smart Key, czyli kluczyk zbliżeniowy, nawigacja, Kia Connect, usługa aktualizacji over the air, chromowane klamki, tylne czujniki parkowania, przyciemniane szyby z tyłu i felgi aluminiowe piętnaście cali, czyli plus sześć tysięcy.
I po trzech latach za minimalną wartość samochód jest nasz. I teraz dla porównania jest coś takiego jak leasing smart, e, czyli to jest leasing z dużym wykupem, tak? I to jest ważne, że tu mamy na koniec duży wykup.
Daje nam to cenę siedemdziesiąt trzy tysiące złotych brutto.
Czyli wpłata własna jest taka sama, przez trzy lata rata jest niska, bo jest połowa tamtej, czyli tysiąc czterysta złotych, tak?
I co chciałem Wam jeszcze pokazać? Chciałem Wam pokazać, jak wygląda kolor Honey Bee, który za chwilę będziemy oglądali na żywo, jak on wygląda w cenniku.
No i po trzech latach mamy dużą ratę na koniec w wysokości sześćdziesiąt trzech tysięcy złotych, tak?
Co prawda nie wydrukowanym, więc pewnie na wydruku byłoby jeszcze inaczej.
No i tutaj mamy dwie opcje. Albo my możemy go wykupić i zapłacić te sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, auto przechodzi na, na własność firmy i sprzedajemy.
Natomiast zobaczcie, jaki on jest, no bym powiedział, taki no pastelowy to właściwe określenie chyba.
Jeżeli wtedy go sprzedamy na przykład za, nie wiem, osiemdziesiąt tysięcy, my siedemdziesiąt pięć, to płacimy podatek od tej różnicy.
Na żywo jest zdecydowanie bardziej wyry-, wyrazisty i w sumie po to też powstał ten kanał, żeby Wam pokazywać samochody w różnych konfiguracjach, w różnych kolorach, w naturalnym, w naturalnych warunkach, bo to jest moim zdaniem najbardziej miarodajne, żeby z-,
Tutaj, jeżeli wykupimy auto i sprzedamy, no to jak sprzedajemy samochód, to fakturę fakturowaniemy, tak? A jak wystawiamy fakturę, płacimy V A T. I od tej różnicy musieli zapłacić V A T.
móc wybrać kolor. Zapraszam, obejrzyjmy to Picanto z bliska.
Więc tu zapłacimy kolosalny podatek, a tutaj
No jest trochę różnica, co? Kia Picanto jeden dwa benzyna, osiemdziesiąt cztery konie, czyli wolnossące, jeden dwa czterocylindrowe, jeden dwa osiemdziesiąt cztery konie z manualną pięciobiegową skrzynią. Wersja BusinessLine, czyli jest to pakiet wyposażenia do wersji L, tak jak Wam przed chwilą pokazywałem, czyli mamy wspomniane felgi piętnaście cali, mamy czujniki parkowania, mamy LEDowe światła pozycyjne z tyłu, mamy kamerę, mamy ciemne szyby, mamy chromowane klamki. No ten samochód w tej wersji wygląda zupełnie inaczej. A tu obok wersja G T Line. Ale tą już oglądaliśmy i ta wersja G T Line będzie naszą testówką, więc film z jazdy testowej wkrótce samochodem z, ze zautomatyzowaną skrzynią biegów. Ale wróćmy do Business Line'a. Tak wyglądają światła. To są światła do jazdy dziennej. Kierunek. Tutaj jest soczewka, ale tam już jakby jest to tradycyjne, to nie jest L E D. Tak wygląda grill. Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego. Tak, w takim maluchu też jest hamowanie autonomiczne.
Jak Wam się podoba? Moim zdaniem do tego koloru te chromowane klamki, czarne szyby i te czarne wstawki w tym zderzaku z przodu pasują znakomicie. Kluczyk w wersji bliżej, w wersji Businessline, czyli kluczyk zbliżeniowy, wygląda tak. No i oczywiście w tym kluczyku jest bagnet. Aby ten bagnet uwolnić, po co jest ten bagnet? Żeby awaryjnie otworzyć samochód, jeżeli kluczyk by się nam rozładował. Aby go otworzyć, trzeba wcisnąć ten przycisk tutaj. Już Wam pokażę, gdzie ten bagnet w razie czego włożyć. Tutaj jest miejsce na kluczyk. Czyli wyciągamy bagnet, tutaj przekręcamy i otwieramy samochód. A tu jest przycisk do otwierania i zamykania. Taki sam przycisk jest po drugiej stronie u pasażera. Zajrzyjmy do środka. Pełna elektryka. Elektrycznie sterowane, podgrzewane lusterka zewnętrzne. Regulacja wysokości świateł. Wyłączenie trakcji. To jest monitoring ciśnienia w oponach w oparciu o czujniki z A B S-u. Wielofunkcyjna kierownica. Kierownica jest podgrzewana, kierownica jest skórzana. Ładne przeszycie, biała nitka czy szara. Fajnie, bo wszystko pod ręką. Tak wyglądają zegary. Nawigacja, czyli ośmiocalowy wyświetlacz z kamerą cofania, z CarPlayem, z Android Auto. Automatyczna jednostrefowa klimatyzacja i pakiet zimowy. Tak, w takim maluchu też może być pakiet zimowy. Podłokietnik ze schowkiem. Fotel kierowcy. W pełni materiałowa tapicerka, ale fajnie wyprofilowany. Przyjemna w dotyku ta tapicerka. Fotel z manualną regulacją wysokości. Tutaj mogę w sumie fotel ustawić pod siebie. O, tak bym pewnie jeździł. Mój wzrost metr siedemdziesiąt osiem, bo to mogą zaraz się pojawić pytania. Zajrzyjmy do tyłu. Tutaj piano black. Tak wygląda kanapa. Po bokach dwa isofiksy. Tutaj jest ucho, więc nie powinno być problemu z wpięciem tego isofixa. <clears throat> Czekaj. Tutaj jest wyczuwalny. Usiądę teraz za sobą. Jest miękko, więc w razie czego, no ale to bym pewnie wbijał. Jest ok. Cztery osoby mojego wzrostu powinny spokojnie pojechać. Kamera. Akcesoryjna mata bagażnika i koło dojazdowe.
Bagażnik nie jest powalająco wielki, ale jak na ten segment samochodu uważam, że i tak jest spory. W razie czego jest również możliwość położenia oparć. To można coś większego przewieźć. Pas. On ma tutaj takie coś. Wiecie, po co to jest? Po to, żeby ten pas nie stukał o plastik, jak będziemy jechać. I można ten pas również tak wpiąć. Teraz już na pewno nie będzie stukał. A i jeszcze jedno ważne. Pojemność przestrzeni bagażowej dwieście pięćdziesiąt pięć litrów. Druga strona. Sufit szary. I miejsce pasażera. Tutaj wyłączamy poduszkę Kier- pasażera. Jeżeli dziecko jeździłoby tyłem do kierunku jazdy na tym fotelu, tą poduszkę trzeba wyłączyć i po to też jest ten bagnet w kluczyku. Tak wygląda deska. Deska oczywiście twarda, ale jak to w segmencie A, no tak to już jest. Podłog- schowek i fotel pasażera również podgrzewany. Jak Wam się podoba Kia Picanto w wersji BusinessLine? Jeden z ostatnich wolnossących silników jeden dwa osiemdziesiąt cztery konie i muszę powiedzieć, że ten samochód naprawdę sobie, ten silnik naprawdę sobie radzi z tym samochodem. Zresztą była jazda testowa, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do poszukania. Jeździłem czerwonym G T Line'em, nie wiem, czy pamiętacie. O, światło przeciwmgielne przód i długie. Jeździłem czerwonym G T Line'em, więc zapraszam do poszukania. No i wkrótce będzie jazda testowa tym tutaj G T Line'em z zautomatyzowaną skrzynią biegów. Komputer pokładowy, trochę ustawień, wspomaganie kierowcy, wyprzedzenie ostrzeżenia, głośność ostrzeżenia, przednie układy bezpieczeństwa, drzwi, ryglowanie automatyczne, odryglowywanie, czyli kiedy centralny zamek ma się otworzyć, kiedy ma się zamknąć, światła, aktywacja kierunkowskazów, opóźnione wyłączenie reflektorów, czyli światła z funkcją follow home, dźwięk powitalny, udogodnienia, ostrzeżenie o pasażerach z tyłu i ostrzeżenie o oblodzeniu. Przebiegi międzyprzeglądowe, czyli on w tej wersji też będzie odliczał. Ustaw okresy.
Co piętnaście tysięcy, do piętnastu tysięcy lub do roku trzeba się u nas pojawić. Ja ustawię czternaście i pół, tak żeby on nam przypomniał trochę szybciej o tym. Jeszcze raz. jedenaście miesięcy. Już pewnie tu kolega, który będzie wydawał ten samochód z klientem, jeszcze sobie to przeklika wszystko. Pozostałe funkcje, czyli automatyczne zerowanie średniego zużycia, jednostki zużycia, temperatura, kamera, dynamiczne linie, na dole widać zderzak, automatyczna klimatyzacja jednostrefowa, podgrzewany fotel z dwustopniową regulacją, podgrzewana kierownica, wyłączenie start-stopu i podgrzewany fotel pasażera. Podgrzewana tylna szyba z lusterkami i odparowanie przedniej szyby. I mapa Kia Connect oczywiście do aktywacji. Tak wygląda. Światła z funkcją Follow Home. O, jest informacja o możliwości pozostawienia pasażerów lub przedmiotów na tylnej kanapie. I światła z funkcją Follow Home, więc one za chwilę dopiero zgasną. Oficjalny okres oczekiwania na Picanto, to warto jeszcze dodać, wynosi na chwilę obecną do dziesięciu miesięcy. Natomiast samochody z reguły przyjeżdżają szybciej. Ten samochód zamówiony był na koniec marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się. No i skoro tu już jesteśmy, możemy jeszcze obejrzeć tego potwora pod maską. Czyli wolnossące jeden dwa czterocylindrowe, osiemdziesiąt cztery konie.
Kia, movement that inspires.